Yo, what's up? Z tej strony Lupkurc i wracamy do piekła. Czyli do Zagrajmy w Doom 3 na ślepo w wykonaniu Lupkurca. Okej, no i... O, super. Tak, zapomniałem, że ten gościu mnie ostatnio uśmiercił. W dosyć widowiskowy sposób. Dobra. Udało się póki co uniknąć podobnego losu. Okej. Na razie nie jest źle. Znowu jakieś przydupasy mu tam pomagają. No nie jest dobrze, 15 zdrowia. W takim miejscu naprawdę trudno się z nimi walczy, bo nie ma za bardzo miejsca do manewrowania. Aj, czaiło mi się kichnięcie, ale nic z tego nie wyszło. Co za rozczarowanie. Dobra. Trzeba sobie wciągnąć nosem i cały czas do przodu. Okej, bardzo ciekawa stylistyka, nieprawdaż?
Z każdym twoim krokiem twoja dusza zbliża się do mnie.
Tak, tak. Mówiłeś coś? Wolę się rozglądać, bo tutaj każda ściana może się otworzyć w każdej chwili, a z niej wyskoczyć plugastwo niewiadomego pochodzenia. Okej. Okay. Gdzieś tutaj zaszliśmy. Jakiś doktorek widać też podzielił nasz los. O, sporo wyposażenia. Śmierdzi mi to walką z bossem, naprawdę. A, może przejrzyjmy nam swoje wyposażenie, jak tam stoją sprawy. No, sporo rakiet. Myślę, że tak, to będzie na bank walka z bossem. No dobra. A po prostu wychodzimy z tej lokacji. A pierun wie. Okej. Czyżbyśmy mieli zmierzyć się z samym Lucyferem? <laughs> Tak. A my z shotgunem w ręce. Coś mi zdaje, że to wcale nie będzie takie proste.
No dobra, spadać, spadać, Lupkurc. Run! Dobra. Nie shotgun, <laughs> bynajmniej. Wow, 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 co tu mi tu lata? Zdupczać! No. Jest. Dobra, nie wiem, co to jest to latające. W sumie, dobra, mam to w dupie.
A będzie można zranić strażnika.
Aha, super, się wjebałem. Chyba nie ma co sensu tutaj w tej chwili amunicji oszczędzać za bardzo, bo... Nie wiem, czy najpierw mam zniszczyć to małe gówno latające, czy od razu skupić się na walce z nim. No w każdym razie póki co nie idzie źle.
Zniszcz poszukiwaczy, a będzie można zranić strażnika.
What the fuck? Dobra. Jakiś głos za światów mówi mi, że mam zniszczyć to gówno latające. No dobra. Było blisko. Wczytajmy sobie. Quick save. No i lecimy. W tej chwili od początku myślę, że nastawimy się na zniszczenie tego... Ale chyba minigunem będzie najłatwiej ich zniszczyć, bo ten taki, bo ja wiem, karabin plazmowy, nie wiem jak to nazwać. Dobra, lecimy. Od razu z wysokiego C, czyli cały magazynek z rakiet. Nawet dwa magazynki, a co? Kto bogatemu zabroni? I przerzucamy się na miniguna. O, świetnie. Tutaj nawet jakieś apteczki leżą. Dobra, zdupczaj. Wy panowie również. O, come on. Dobra, bo to mnie nie atakuje w sumie.
Zniszcz poszukiwaczy, a będzie można zranić strażnika.
Okej. No to skupimy się na tych latających główienkach w takim razie. Mam nadzieję, że to dobieram dobrą taktykę. Dobra, jeszcze jeden gdzieś tu latał. Tak jest. Dobra, zniszczymy to trzecie. O, come on.
Zniszcz poszukiwaczy, będzie można zranić strażnika.
Dobra. No tak, tak. Czyli jeśli to są wyszukiwacze. Dobra. Nie wiem, czy ja mu coś robię, kiedy... Kurde, nie wiem, nie jestem przekonany co do słuszności mojej strategii. W razie co sobie podgłośnię znacząco słuchawki, żeby wiedzieć, co mówi ten seksowny kobiecy głos, który podpowiada mi.
Okej, ja ustawiłem sobie od razu tutaj hardkorową broń. Tak hardkorową, że bardziej hardkorowej się nie da. Jeb, szmato. Okej, pięknie. No to nie było za mądre, w sumie zadałem sobie więcej obrażeń niż on mi zadał. No shit, dobra. Trzeba uważać, że ciemno jak w dupie. W sumie te latające latarki trochę mi tutaj pomagają, no ale...
Zniszcz poszukiwaczy, a będzie można zranić strażnika.
Czy mam nadzieję, że on w ogóle jest możliwy do zniszczenia, tak? Okej, zapowiada się dłuższa batalia, ale w sumie w żadnym stopniu mi to nie przeszkadza. W razie co, wiecie, jakieś tam szybkie cięcie i tego nigdy nie będzie. A ten w ogóle da się jakoś sprytnie ominąć? No da się, dobra, no to na razie. <laughs> Okej, świetnie, to jeszcze jakaś amunicja. Holy shit, czy to jest to, o czym ja myślę, że to jest? Tak jest, BFG, w końcu się doczekałem. BFG, czyli Big Fucking Gun. No, o tym marzyłem. <laughs> No dobra. To myślę, że go potraktujemy od razu. O tak. Lepiej być nie może. I jeszcze na deserek parę rakiet. Dobra, nie za blisko. Dobra, przeładujemy sobie. Czego ja sobie zadaję więcej obrażeń tymi rakietami niż jemu? Dobra, teraz zniszczymy te latające gówna.
Zniszcz poszukiwaczy, a będzie można zranić strażnika.
Dobra, teraz w niego. No kurde, on wypuszcza nowe te latające gówna. Nie wiem, po co ja mam to niszczyć. Gdzie ja mu się wpakowałem właśnie? O, super. <laughs> Ale sam fakt posiadania BFG jest bardzo satysfakcjonujący, więc...
Zniszcz poszukiwaczy, a będzie można zranić strażnika.
No dobra. To jest strażnik w takim razie. No okej, to lecimy. Kolejna próba przed nami i pewnie nie ostatnia.
Okej, to tutaj sobie zapiszemy. Lecimy po wyposażenie. W sumie nie, tędy nie. A, w sumie taka broń mogła... Taką broń można znaleźć tylko i wyłącznie w piekle. Big fucking gun. This is it, baby. No to lecimy. Nie, dobra, zaczniemy może standardowo. BFG zostawimy sobie na później. Mhm. Dobra. Jestem za blisko, zdecydowanie za blisko. Okej. No i ciśniemy te główinka latające. Jedno padło, drugie prawie padło. Dobra. Zostało jeszcze, nie, zostało jeszcze dwa.
Zniszcz poszukiwacz, a będzie można zranić strażnika.
Tak, tak. No i został jeszcze jeden. Nie, dwa. Widzę, że tutaj jakieś menda światło. Dobra. No i lecimy dalej. Nie wiem, nie wiem. Kurde, nie mam przekonania co do tej strategii. O, tak, super. Ty giń. Dla ciebie mam podobną propozycję.
Zniszcz poszukiwacz, a będzie można zranić strażnika.
Problem w tym, że mi się już kończy amunicja do tej broni, a lepszej nie znajdę do tego celu. No okej, no i zostało mi w sumie ostatnie pół magazynka. No nie, troszkę więcej niż pół. Dobra, gdzie on jest? Czy wiem, może uda mi się zniszczyć te latające, a potem od razu wyciągnę, szybko wcisnę 7, BFG i wiecie, te sprawy. Dobra, siódemka. Nie, jeszcze jeden żyje, kurde. A. Trzeba być szybkim. Dobra, siódemka. 7! God damn it, 7! A, dupa zjebałem. <laughs> Dobra, to na pewno zabolało. Okej. No jedziemy. Tą strategią będzie dobrze chyba się go pozbyć. Aha, dobra. Znowu się wjebałem pod nogi. Co ja mogę? No nie mogę patrzeć i... A, poszukamy może jakiejś apteczki. Zazwyczaj w takich... Nie, rakiety. Dupa, nie rakiety. Tam rakiety są potrzebne w tej chwili. Apteczkę. Mam 7 zdrowia.
Tu też nie ma apteczek. Tam również. No niestety nie może być za łatwo. O, tutaj coś mamy. Świetnie, o to chodziło. Okej, ja sobie nawet zapiszę. Kto bogatemu zabroni, jak to mówią. Dobra, o, ciężko będzie te latające latarki strącić za pomocą tej broni, którą obecnie dzierżę w dłoni. Dobra, spadaj. Fuck, odsuń się ode mnie. Dobra, siódemeczka i jedziemy z nim. No i niestety to by było na tyle, jeśli chodzi o Big Fucking Gun <laughs> na jakiś czas. A rakiety też mamy w sumie. O, tak, super. Nie ma tak się obrócić, a coś takiego za tobą pełznie. No i co z rakiet będziemy go próbować poharatać. Dobra, został ostatni. Rakiety mam pod jakim? Szóstka pod piątką. Okej, to całkiem sporo ich. Co mnie cieszy obecnie. Gdzie to ostatnie jest? Dobra, piątka i jedziemy w niego. Czy mam strzelać w to takie kółko nad nim? Nie wiem. Dobra, póki co taką strategię będziemy stosować jak do tej pory. Zobaczymy, na ile mi starczy zdrowia. Dobra. To była niezła seria. Troszkę poharatałem. No, dzień dobry. Nie wiem, czy one mnie oznaczają dla tego strażnika. Dobra. Czy ja mam przeładowane te rakiety? Wow, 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 wow. Tak, mam przeładowane. Dobra. Sorry, skupiam się. Gdzie jest ta menda? Giń! Piekielny przydupasie. Dobra, jeb. God damn it. Powiem szczerze, że ciężko jest. <laughs> Nie wiem, wiecie co? Nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens, więc ja muszę najpierw odkryć jakąś metodę na zniszczenie go. A później będziemy... No będę starać się to dopiero nagrać, więc póki co dzięki za uwagę i słyszymy się wkrótce. Okej, witam was. Jakimś cudem udało mi się go powalić.
Tak jak myślałem, po prostu... Aha, super, to jeszcze nie koniec. Dobra, to szybki save'ik, bo nie wiem, co tu się dzieje. Okazało się, że trzeba było strzelać w to coś, co... Kiedy powaliliśmy wszystkich tych trzech... Jak oni to nazywają, wyszukiwaczy. A, ja to mam zabrać, dobra. <laughs> Okej, wygląda to całkiem nieźle. No, kiedy powaliliśmy wszystkich tych trzech przydupasów, wtedy on na chwilę tak, wiecie, przykucał i pojawiało mu się takie coś nad plecami, nad głową. Taka niebieska kulka, no w to trzeba było strzelać.
Jest nas wielu. Jesteśmy jednym. Jesteśmy Prylentorem. Znasz nas jako kostkę dusz. Uwolnij nas z wiecznego więzienia, a pomożemy ci. Pozbądź się naszych wrogów, a urośniemy w siłę. Wsłuchaj się w nasz zew i uwolnij nas, by pokonać zło.
Okej, to wygląda całkiem nieźle. Wow. Nasz główny bohater nauczył się lewitować. Super. <laughs> Jestem ciekaw, czy to...
Niszczenie zła daje nam życie. Czyni nas silniejszymi. Wypuść nas, gdy usłyszysz nasz zew. Przekażemy ci siłę witalną tych, których dojdzie do wielkiej bitwy. Jej wyniku nie sposób przewidzieć. Tylko my możemy zniszczyć największego wojownika piekła.
Mhm. Epicko, tak, tak. Wydaje mi się, że fabuła jest coraz bardziej spójna i coraz bardziej dziwaczna. <laughs> Ale podoba mi się to. Naprawdę w tej chwili więcej niewiadomych niż odpowiedzi pojawiło się przed moimi oczyma, a po prostu ja nie kminię. Czy ta kostka dusz coś do mnie mówiła? To ciekawe. No okej. Powiem wam szczerze, że samym bossem naprawdę długo się męczyłem.
Za późno. Piekło już nie potrzebuje portalu do tego świata. Inwazja, którą widziałeś, była tylko pierwszą falą. Wrota piekieł mogą wysłać miliony moich dzieci do twojego świata. Wkrótce będzie tu ziemska flota. Ich okrętami sprowadzę piekło na ziemię.
Okej. Wujek Fester ma bardzo złe zamiary. I bardzo mi się to nie podoba. Będzie trzeba go ukrócić o głowę. Przynajmniej o głowę. Ukrócić o głowę przy samej dupie, jak to mówią. No dobra. W którym ja odpalałem tą kostkę dusz? Bo kiedyś to było pod przyciskiem E, ale teraz to już nie wiem. Sterowanie. Atak.
Inne. Nie. Uzbrojenie, tak. Nie, pod G. Nie, damy sobie pod E, a co tam? Jak szaleć, to szaleć. No dobra, jestem ciekaw, czy to służy jako jakaś broń, czy taka bardzo ciekawa ozdoba. Nie, no w sumie nie mogę z tym nic zrobić, no ale dobra, no lecimy. O, świetnie, znalazłem latarkę. Od razu czuję się bezpieczniej. Dobra, no to wyszliśmy z piekła. Powiem szczerze, póki co zdecydowanie najlepsza lokacja w tej grze, jaką widziałem. Jestem pod wielkim wrażeniem póki co. Okej, co my tu mamy? Amunicja, no dobra. Chodzimy trochę z tym główinkiem. Czyli przez... O! Dzień dobry. Kurde, nie mam piły, tego chciałem zajść od tyłu. Dobra, nie mam co w sumie idzie. Oj, dobra. Tyle było z mojego planu. Nic nie zostało z moich planów. Aha, super. Ciekawe jak on... Nie, no bomba po prostu. Dobra, wiesz co? Nie, załatwimy to inaczej. Zdecydowanie inaczej. Okej, jesteśmy tutaj. Tak, to bierzemy. Granaty. O, może granatami się go pozbędziemy. To będzie takie hipsterskie, ponieważ ja tutaj <laughs> praktycznie w tym let's playu nie używam w ogóle granatów, bo nie uważam je za zbytnio skuteczną broń. Dobra, to sobie przejdź. No i spam. <laughs> Haha, pięknie. A, chyba to był błąd, że nie używałem ich do tej pory. Okej, gdzie ja jestem? No to jest pytanie. Czy ja stąd mogę wyjść? No to wychodzi, że mogę. Okej, świetnie. Znaleźliśmy działko. Tylko 30 naboi niestety. Wujek Fester nie wyposaża swoich żołnierzy w zbytnio pokaźną ilość amunicji. O, dzień dobry. A, to ten z tym członkiem zamiast ręki. Nie przepadam za tym przeciwnikiem. A czy tutaj... Otwórz drzwi, dobra. Okej, czy ja tu byłem? Chyba nie. Sprawdźmy stan amunicji. Tutaj sobie przeładujemy elegancko. Jak tam z pistoletem? Nie, no dobra, pistolet to będzie żelazna rezerwa. Wow, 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 wow. A tego przeciwnika już tak dawno nie widziałem, że aż specjalnie nie pamiętam, jak się z nim walczy. Dobrze, kiedyś miałem z nim dosyć spore, czy z nimi dosyć spore problemy, bo po prostu oblazł mnie całego.
Skurczybyki lubią sobie poskakać. No dużo ich tam jeszcze. No masakra, one chyba będą się respić w nieskończoność. Dobra. No spadła mi stąd. Super, zaraz mi się skończy amunicja. Ja powinienem ich po prostu olać. Mhm. Ta, zdecydowanie one tutaj będą wychodzić w nieskończoność. Bez sensu zmarnowałem całą amunicję. O, dzień dobry panu. Jeszcze pana tu brakowało. A w ogóle tutaj... Nie no, teraz to już tam wiecie. Mam wyjebane na to, ale... Chciałem sobie tak sprawdzić, czy... Kompleks Delta. Czy to jest sens w ogóle tam? Dobra, was olewam. Aha, dobra, ja wiem, gdzie jestem. Dobra, już mi oblazły. Mniejsza z tym. Wiem, gdzie jestem. Tutaj to jest po drugiej stronie tego zniszczonego mostu. Dobra, was olejemy. Olejemy, powiedziałem. Olewam was. Mam was w dupie. Dobra. Myślę, jakby tutaj sobie z nimi poradzić. O, chyba już wiem. To sobie zapiszemy dla oszczędności czasu. Dobranoc. Panie Spidermanie. O tak. Hurtowo. Komuś pajęcze łódko? Badumc. Dobra. Teraz z panem to sobie poradzimy w ten sposób. Okej. Z Big Boota do mnie, jaki kozak. No dobra, tylko że w dalszym ciągu nie widzę sensu ani znaczenia tego pomieszczenia. O, spadaj, pajączku. Nie garb się, jest pajączek. Dobra. A musimy się stąd jakoś wydostać chyba. Bo danie się pożreć. Może mam to jakoś wykorzystać, tylko no właśnie. W jaki sposób? Może uczyni mnie to lżejszym od powietrza. <laughs> Będę mógł sobie przeskoczyć. Nie. Dobra, ci mi się tu przestali respić, to mi się podoba.
Tylko że no, bydzie, nie? Także tego, nie? Co było? Zagrajmy w Doom 3. <laughs> Nie, nie mam pojęcia, naprawdę. O! Co dzikujesz? Dobra. Nie, no tutaj już stąd przyszedłem przecież. Teleportujesz mnie? Nic z tego. Masz focha. No dobra. Coś trzeba będzie wymyślać, a ja sobie to zapiszę w razie co. I będziemy kombinować, no bo nie widzę absolutnie żadnej alternatywy, gdzie byśmy mogli się... Aha, czy jednak to jest broń? Okej, dobra, trzeba będzie to przetestować. I to chyba jest ona niewyczerpywalna, chociaż nie, jednak jest. No dobra, super. To sobie ją zmarnowałem na ścianie. No nic, to w takim razie ja wam chyba podziękuję w tej chwili za obejrzenie tego odcinka i zapraszam oczywiście na kolejne odcinki Zagrajmy w Doom 3 na ślepo. Ja jestem Lupkurc, niech moc będzie z wami. Do usłyszenia.